Czuję, że będą problemy.
O Jezu, Jezu, taka jakaś...
Towarzystwo wzajemnej adoracji, lubię to, lubię to. Obrzydliwa. Natasza Urbańska. Co to w ogóle jest? Ludzie, ja patrzę i się dziwię, że no Pan Boże się nie zlituje i pioruna nie ześle, no. Co to dziewuszydło w sobie ma? Że niby się stara od lat. To niby jest i ładne, i niby się rusza przecie. To w głowę se wsadziło w takie miejsca, że ja się wstydzę nawet pomyśleć. Wygina się, robi wszystko. I to niby każda osobno się zgadza, tak. A jak razem to złożyć, to jakby wszystko było na jednym nośniku, ty. No się nie daje, no. Wychodzi error. I ten Józefowicz, no przecież gdyby on mógł, on by sprzedał wszystko, co ma, żeby tę dziewuchę pompować. On by został w bokserkach ze swoim ego tylko. Ty. No teraz ona, ta. Pamiętacie ludzie, jak ona Polskę reklamowała? 2 lata temu, ty? Jak ja to zobaczyłam, jak to dziewuszydło weszło. Się wygina tak, że ja mówię, bez ortopedy to się nie uda. Ona głowę miała w takich miejscach, że ja tam sama sobie nigdy bym nie zajrzała. Ty, się wstydzę. Mam zasady, Urbańska nie. Wychodzi. To jak ja mówię, ty, jak to jest reklama Polski na świat, to ja jadę na Białoruś chyba. Ludzie, a teraz no, to wydało piosenkę, ty, ja muszę, bo mam tytuł, tytuł w ucho nie wpada, mam na kartce. Rolowanie, ty! No ja się czuję wyrolowana, autentycznie. Ludzie, zobaczyłam wideo, klip. Ludzie, przecież ta dziewucha to brudne. Co mi tu? Brudny ta umywalka, ludzie. Przecież to, a to się tam ślini, liże, to japę otwiera tam, czeknie jej buzię. Przecież ja to dobrze, ludzie, mam 69 lat. Ja życie znam, ja wojnę przeżyłam jakąś, którąś. I ja wiem, że chałop sika do umywalki najczęściej. Bo to pójść do toalety, podnieść deskę, ja to naprawdę dobrze wiem, ja za to ręczę. Chłopów znam. Chałop wyciąga i ta Urbańska potem. A ci to wyczyścili? Ludzie, jestem zniesmaczona, jest obrzydliwe to dziewuszydło. I to, ja nie wiem, gdyby ta Józefowicz, ta Urbańska potrzebowali dla swojego ego jakiejś powierzchni, to by trzeba chyba Związek Radziecki przywrócić, żeby to się pomieściło. Ludzie, szok.
Ja wszystko przemyślałam, przeanalizowałam i wyciągnęłam wnioski konstruktywne. I w związku z Nataszą Józefowicz Mam taką, ja będę pisała.
Ja, ludzie, będę pisała do pani Ochojskiej, do pana Owsiaka, żeby oni zareagowali, bo ta dziewczyna zrobi sobie krzywdę. Tu jest potrzebna jakaś akcja humanitarna. Trzeba tę dziewczynę ratować, bo to nie wiadomo, co to poliże w następnej kolejności. A jak to będzie metro w Moskwie, to brudne, to przecież zarazki, to ta dziewczyna się naraża. Teraz mi koleżanka mówiła, że chciała ekipa jakaś z telewizji wynająć od niej mieszkanie na 2 dni, żeby coś kręcić. Ona mówi, ty, Jadźka, mówię, telewizja, a jak tam Urbańska z nimi przyjdzie i do łazienki mi będzie umywalkę lizać i wannę wyćmocha. No to przecież to mówię, potem więcej sprzątania, mycia to nie opłaca się.
Ja do pani Joli Kwaśniewskiej będę dzwoniła.
Bo Jola uczyła świat i Polskę przede wszystkim jeść widelcem, nożem, czym tam jeszcze, pałeczką. To może nauczy panią Nataszę, że nie wolno tak lizać wszystkiego, każdego zlewu, czy tego, czy kafelka. No jak to, niech ona sobie wyobrazi, że ona mają Urbańską w pałacu i nagle wpada tego cesarzowa Japonii na wizytę, a tam Urbańska z jęzorem przy klamce na przykład. No przecież to dziewuszydło nie wiadomo, co sobie jeszcze w buzię włoży, no. Ludzie, to trzeba reagować.